Czwartego grudnia. Życie jest chwilą jedynie. Patrzmy na życie we właściwym świetle. Wszakże to chwila tylko pomiędzy dwiema wiecznościami. Cierpmy w pokoju. Przyznaję, że słowo pokój wydaje mi się nieco mocne, ale zastanawiając się niedawno nad tym, odkryłam tajemnicę cierpienia w pokoju. Kto mówi pokój, nie mówi radość, albo przynajmniej radość odczuta. Aby cierpieć w pokoju, wystarczy gotowość na wszystko, czego chce Jezus. Módlmy się. Jezu, niech Twoje dzieci nie tracą z oczu właściwych perspektyw. Niech znikomość świata nie ubiera się w spiż, a przemijalność w twardy marmur. To wieczność nie ma końca, a nie życie na tej ziemi. Amen.